Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten film już na pamięć. Czego pan chce, poskarżę się mojej mamie. Czego pan chce, poskarżę się mojej mamie. Czego pan chce, poskarżę się mojej mamie.
Jak Państwo widzą, uniwersytet działa w Legionowie już 16. rok. Czy dużo, czy mało? Wydaje mi się, że dostatecznie długo, żebyśmy byli znani, słyszani i żebyśmy spełniali satysfakcję tych ludzi, którzy chcą wyjść z domu, chcą zająć się konkretnymi rzeczami, czyli nauczyć się języka angielskiego, grać w brydża i różnego rodzaju inne działalności. Nasze Stowarzyszenie Pomocy Potrzebującym Nadzieja od wielu lat prowadzi Legionowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, ale również i wiele innych organizacji, jak Klub Senior Plus, Koło Amazonek, Koło Rejonowe Koło Diabetyków i wiele innych, nie będę wszystkich wymieniał, w tym i Legionowskie Centrum Wolontariatu.
Ore, ore, siabada, amore, hej, amore, siabada, bada. O mujaty, o szariaty, hajda trojka na mnie. Ore, ore, siabada, bada, amore, hej, amore, siabada, bada. O mujaty, o szariaty, hajda trojka na mnie.
Legionowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, jak słyszeliśmy, wszedł w wiek nastolatka już chwilę temu, ale jeszcze do pełnolotności brakuje, tak więc macie Państwo naprawdę jeszcze wiele do zrobienia. Polska była trzecim krajem na świecie, za Francją i Belgią, w którym rozwinął się ruch uniwersytetów. Pierwszy polski Uniwersytet Trzeciego Wieku zaczął funkcjonować równocześnie z takimi placówkami w Szwajcarii i we Włoszech czy Kanadzie już w 1975 roku. Obecnie w Polsce działa ponad 400 uniwersytetów trzeciego wieku, które średnio zrzeszają po 230 słuchaczy, co daje, że jesteście Państwo rodziną 100-tysięczną w naszym kraju. Ja się bardzo cieszę z tego, że Legionowski Uniwersytet Trzeciego Wieku po raz kolejny daje szansę na to, żebyście mogli się Państwo spotykać, być słuchaczami, poznawać i tworzyć. Bo trudno odmówić słuszności powiedzeniu, że młodość to nie jest tyle wiek metrykalny, ile stan umysłu i ducha.
Ale to już było.
I nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Tańcz ze mną moje życie, aż do jeszcze gra, dopóki światło pali się, dopóki w sercu żar. Tańcz ze mną moje życie, aż do białego dnia. Na pamięć znam te kilka słów, zatańczmy jeszcze raz.
Dzień dobry, dzisiaj znowu ratusz. Dzisiaj jest inauguracja roku akademickiego Uniwersytetu Legionowskiego Trzeciego Wieku. Rozmawiamy z panem Romanem Biskupskim, prezesem Stowarzyszenia Pomocy Potrzebującym Nadzieja oraz dyrektorem właśnie tegoż uniwersytetu. Panie Romanie, proszę powiedzieć, od kiedy pan jakby prowadzi ten uniwersytet?
Uniwersytet powstał w 2006 roku i praktycznie od tego czasu jesteśmy tutaj z całym oczywiście zespołem. Staramy się utrzymać odpowiedni poziom, kondycję i cieszę się bardzo, że dzisiaj mieliśmy tak dużo osób i tak się świetnie bawili, a uroczystość była związana z inauguracją już 16 roku działalności uniwersytetu i tym dzisiejszym dniem rozpoczynamy, zajęcia zaczynają się od 1 października.
No, zabawa dzisiaj była świetna. Proszę powiedzieć, czy tak się zdarza często?
Tak się zdarza często. Zakończyliśmy rok w plenerze akademicki. Wyjechaliśmy ze słuchaczami w plener, a teraz inauguracja odbywa się w pięknej sali naszego urzędu.
Tak, no widziałam tańce, śpiewy, tak wszyscy uczestniczyli. Co pan może powiedzieć na temat takiego jakby zmiany seniorów samych no, na przestrzeni tych kilkunastu lat?
Jest to na przestrzeni kilkunastu lat.
Co się zmieniło po prostu?
To zmieniło się to, że seniorzy coraz rzadziej chcą wychodzić z domu, chociaż jest grupa bardzo aktywnych, ale ona liczy w Legionowie około tam 7 do 10%, a przypomnę, w Legionowie z seniorów mamy 13 tysięcy. Zmieniło się to, czyli że się boją, że zachorują, bo co chwilę w środkach masowego przekazu przez telewizję mówi się o tym, że tu zachorowali, tam zachorowali. Zmieniło się podejście trochę do edukacji w ogóle. Coraz więcej mamy ludzi chętnych do nauki języka angielskiego, bo dzieci wyjechały do Anglii czy innych krajów. Coraz więcej mamy Mamy słuchaczy, którzy są zainteresowani, żeby ktoś ich nauczył i prowadził w obsłudze smartfona, z obsłudze internetu, założenia rachunku bankowego i tak dalej i temu podobne, czyli jest duże zainteresowanie oraz zmieniła się formuła uniwersytetu, który wcześniej był taki bardziej obszerny i skierowany na edukację, a w tej chwili raczej tworzymy grupy, zespoły, warsztaty małe, 10, 15, 20 osobowe.
No mi się właśnie wydawało, że seniorzy się bardziej rozwinęli, że tacy są bardziej otwarci, właśnie chcą czegoś, uczą się, a że wychodzi z domu...
To znaczy jest grupa, tak, jest grupa tych, którzy chcą, którzy są aktywni, ale jest bardzo duża grupa, tak jak powiedziałem, ponad 80 do 90% tych, którzy jednak przechodząc na emeryturę po 60, po 65 rokiem życia, dają sobie powiesić na plecy wnuków, innych zadań dla swoich dzieci, prawda?
No. A to prawda, tak.
I ja oczywiście zawsze to odradzam moim kolegom i koleżankom, bo jeżeli zorganizują sobie życie w ten sposób, że będą chodzili na różne zajęcia czy różnego rodzaju aktywności, to wtedy mają również i większy szacunek u dzieci, u wnuków, no bo babcia jest po prostu dzisiaj zajęta i dzisiaj dzieci do babci czy dziadka nie możemy podrzucić.
No, zdarza się też tak, że mają pretensje, że dziadkowie są zajęci, no ale mam nadzieję, że jednak wyjdą seniorzy z domów, czyli nadal jest wielkie wyzwanie przed uniwersytetem, żeby tych ludzi wyciągnąć.
Tak.
No i życzę powodzenia przede wszystkim.
Dziękuję bardzo.
Ty cyganko, zielone oczy twe, a słodki jasy zabrałaś serce me. A ty cyganko, na zmysłach moich raz to te zielone oczy masz.